Dzięki z Bożej łaski to kolejny wielki post w naszym życiu. Kościół wprowadza nas, korzystając z doświadczeń świętej Faustyny Kowalskiej, jeśli chodzi o jej doświadczenia mistyczne, wyprowadza nas nie w otchłań, ale w ocean Bożej miłości, Bożego miłosierdzia. Warto, żebyśmy sięgnęli po dzienniczek siostry Faustyny Kowalskiej i tam dotknęli, no między innymi właśnie tego bardzo często powracającego obrazu. W ten sposób chciała yy, wyrazić, pokazać swoje wewnętrzne doświadczenie w rozmowie z Jezusem Chrystusem, jeśli chodzi o ogrom Bożego miłosierdzia, o niezmierzoną przestrzeń, niezmierzoną moc, pojemność Bożej miłości. Tak bardzo mocno gdzieś pobrzmiewają od dnia wczorajszego słowa, które mogliśmy usłyszeć w czasie rekolekcji, jeśli chodzi o miłość Boga do nas i prośbę Jezusa Chrystusa o to, właśnie korzystając z przykładu Pisma Świętego księdza Jakuba Wujka, żebyśmy wytrzymali miłość Boga, żebyśmy wytrzymali w miłości, żebyśmy wytrzymali miłość Boga. Między innymi czas Wielkiego Postu to jest ten okres w ciągu roku, w ciągu naszego życia. Zresztą to ta cykliczność powracania tego typu wydarzeń no, ma na celu również i to, żebyśmy, broń Boże, nie zapomnieli trwać na drodze pokuty i nawrócenia. Że w momencie, kiedy zabrzmi uroczyste Alleluja za kilkanaście dni w noc zmartwychwstania Pańskiego, co wcale nie świadczy o tym, że mamy porzucić trwanie na drodze permanentnego nawracania się ku Bogu, zwracania się ku Bogu, owego zapatrzenia się na Boga, zasłuchania się w Niego. Ta nasza kontemplacja miłości Boga, ona ma nieustannie być w nas obecna, dlatego że no przecież życie wieczne polega na niczym innym, a tylko i wyłącznie na niekończącym się poznawaniu Boga. Życie wieczne, Pan Jezus to dokładnie określa, żebyśmy mieli życie w sobie, to znaczy, żebyśmy poznali tego, który jest i tego, który został przez Ojca posłany, czyli Jezusa Chrystusa. Mieć życie w sobie, to znaczy nieustannie poznawać Boga.
A to poznawanie polega no właśnie na niczym innym, jak tylko i wyłącznie właśnie na owym zasłuchaniu i zapatrzeniu się w Jezusa Chrystusa. I do tego służy, służy nam Wielki Post. Bardzo znamienne słowa dzisiaj wypowiedzieliśmy już dobremu Bogu w Trójcy Świętej jednemu w kolekcie mszalnej, w tej pierwszej modlitwie, która zbiera wszystkie nasze indywidualne intencje, z którymi przed obliczem Boga stajemy. Wszechmogący Boże, mówiliśmy do Niego, spraw, abyśmy przez doroczne ćwiczenia wielkopostne, abyśmy przez doroczne ćwiczenia wielkopostne postępowali w rozumieniu tajemnicy Chrystusa. Piękne słowa. Popatrzcie, jak wielką tęsknotę wkłada Kościół w nasz rozum, w nasze wnętrze, w nasze serce. Jak bardzo mocno porządkuje nam ten czas, który jest darem Boga dla nas. Ostatnie lata, w których przychodzi nam, mój Boże, pielgrzymować do domu Ojca, bo przecież nie ma żadnego innego kierunku dla nas. Każdy dzień to kolejny dzień postępowania w pielgrzymce wiary, czyli zmierzamy do domu Ojca, który jest w niebie. I te ostatnie lata są w takiej wyjątkowej oprawie zewnętrznej. Wystarczy wspomnieć dwa lata temu, dokładnie mniej więcej te same dni, czwartego marca, trzeciego marca, to też był początek Wielkiego Postu. Epidemia, która dosyć mocno przebudowała naszą codzienność. Pamiętamy jeszcze to doświadczenie, jeżeli chodzi o, no właśnie, taką, a nie inną możliwość obecności w Najświętszej Ofierze, jeżeli chodzi o liturgię. Trudno jest wyprzeć, zapomnieć święta Wielkiej Nocy, Wielki Tydzień dwa lata temu, kiedy, no mój Boże, sprawowaliśmy święte misteria, tu przy ołtarzu byli ministranci i lektorzy, i tylko. Znaki czasu. Znaki czasu. Coś, co każe nam, no właśnie, myśleć, analizować, spojrzeć na to doświadczenie w świetle Ewangelii, w świetle również i tego, co jest głównym przedmiotem ewangelicznego nauczania Jezusa Chrystusa. Czas się wypełnia. Czas się wypełnia i czas się wypełnia. I ta pełnia czasu również domaga się tego, byśmy przypomnieli sobie z listu do Galatów słowa objawione nam przez Boga, gdy nadeszła pełnia czasu. Zesłał Bóg swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu. Pełnia czasu polega na tym, że Bóg wyczerpał już pełnię swojego objawienia. Powiedział nam wszystko o sobie. Obdarzył nas wszystkim, dlatego że dając nam swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, za sprawą Ducha Świętego dał nam całego siebie. Coś dużo więcej, aniżeli w akcie stworzenia wszechświat cały. Bóg dał nam siebie. Na tym polega owa pełnia, na niczym innym. Że zostaliśmy obdarowani przez Boga w sposób no, niewyobrażalnie maksymalny. Jak bardzo pomocnymi są słowa wypowiadane, no właśnie, znów w Piśmie Świętym przez Boga, że Bóg umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Bóg umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Ta miłość do końca to jest pełnia miłości Boga. I w czym ta pełnia miłości Boga się wyraziła? No właśnie w tym, że On swojego Syna, tak Bóg umiłował świat. To znów kolejne piękne słowa. Pełnia miłości, pełnia czasu. Ta pełnia czasu jest, no właśnie, dzięki temu, żeśmy dostali pełnię miłości Boga. Bóg nie kocha nas na pięćdziesiąt procent. Dotykamy pełni miłości Boga. Niejednokrotnie bardzo trudnej do pojęcia, dlatego że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie jest w stanie tego pojąć, ogarnąć.
Dlatego tak bardzo ważną rzeczą jest to, abyśmy przez ćwiczenia wielkopostne, co tutaj mamy na myśli? To są nieskomplikowane rzeczy, bo raptem trzy słowa. Modlitwa, post i jałmużna. Modlitwa, post i jałmużna. Abyśmy przez te ćwiczenia wielkopostne postępowali w poznaniu tajemnicy Chrystusa. Tajemnica Chrystusa to nic innego jak pełnia miłości Boga Ojca do nas, który tak nas umiłował, umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował, tak nas umiłował, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, który uznaje Go za prawdomównego. Duszyczki moje kochane, jak bardzo ważną rzeczą jest to, żebyśmy również właściwie rozumieli słowo wierzyć. Każdy, kto mu wierzy, czyli kto go uznaje za mówiącego prawdę, prawdomównego. Bardzo istotne jest, żeby Chrystus wreszcie dla nas stał się, no mój Boże, nie bójmy się tego słowa, jedynym autorytetem życia, nie jednym z wielu. Autorytetem, czyli prawdomównym, prawdomównym. Ten Wielki Post jest między innymi właśnie po to nam potrzebny, żeby Pan Jezus stał się dla nas, no znowu na powrót, na tym polega to nawrócenie nasze, żeby On się stał na powrót dla nas prawdomówny, czyli godny aktu wiary z naszej strony, naszego uwierzenia Mu. Nikt o zdrowych zmysłach nie wierzy kłamcy, jeśli wie, że to jest kłamca. Tylko wariat jest w stanie coś takiego zrobić. Przecież nie ma wariatów. Niezmiernie ważne, szczególnie jeśli chodzi o, Boże, przepraszam za to słowo, tegoroczną oprawę Wielkiego Postu. Tegoroczna oprawa Wielkiego Postu. Także prawdziwie pobrzmiewają słowa już z Księgi Rodzaju. Z prochu powstałeś, w prosie obrócisz. Trudno, trudno jest nie dotknąć, trudno jest nie dotknąć, no właśnie tej zewnętrznej oprawy Wielkiego Postu, która również nas dotyka. Ojciec Ignacy drugiego dnia, mówiąc tutaj o swoim współbracie z zakonu świętego Franciszka, o świętym Maksymilianie Marii Kolbe, mówiąc o Oświęcimiu, powiedział, że on no właśnie został zanurzony w takim seansie rzeczywistości nienawiści, nienawiść, nienawiść.
Mój Boże, zobaczcie, przyszedł czas, przyszedł czas, kiedy również i nam trzeba się skonfrontować więcej, aniżeli z seansem, bo seans to się kojarzy z jakąś tam projekcją filmu w kinie, zapalą światło i to się skończy. Nie tak kończy się nienawiść w człowieku. Dobrze wiemy, że nie wystarczy zapalić światła, a, a, a nienawiść między ludzi, od ludzi gdzieś tam sobie pójdzie w nieznane. To za mało. Oczywiście potrzebne jest światło, światłość, która zstępuje z nieba, z wysoka, od Ojca w niebie. Między innymi to właśnie Jezus z Nazaretu przypomniał. Słyszeliście, że powiedziano ojcom waszym, nie zabijaj. A ja wam powiadam, jeśli ktokolwiek z was gniewa się na swego brata, winien jest karze ognia piekielnego. Rozumiesz już, co to znaczy postępować na drodze poznania tajemnicy Chrystusa. Jakże bardzo mocno nam trzeba, no właśnie, trzymać się ze wszystkich sił Jezusa Chrystusa, bo Jego miłość, ogrom miłości Boga jest naprawdę trudna do pojęcia. Miłość Boga objawiona, dana nam, to więcej aniżeli objawiona, dana nam w Jezusie Chrystusie jest bardzo trudna do pojęcia. Jest, jeśli trudna do pojęcia, to bardzo łatwa jest do odrzucenia. Bardzo łatwa jest do odrzucenia. Zobaczcie, jak, mój Boże, na zawołanie, pamiętamy, mój Boże, ten chocholi taniec z ulic naszych miast. Kilkanaście miesięcy do tyłu, kiedy, mój Boże, wolni ludzie żądali prawa do swobody zabijania. Słowo stało się ciałem. Dotykamy tego, co się nazywa nawróceniem. Trzeba nadstawić uszy i to bardzo, bardzo. I to nie na byle co, ale na to, co mówi do nas Bóg. Na każde słowo, które wychodzi z ust Bożych i jest do nas adresowane. To jest właśnie sposób na to, abyśmy postępowali, nie cofali się, postępowali Na drodze poznawania tajemnicy miłości Jezusa Chrystusa. Tak mi bardzo zależy na tym, żeby te słowa zostały nam na ten Wielki Post w pamięci, nie tylko na ten Wielki Post, abyśmy postępowali. To znaczy, żebyśmy wiedzieli coraz więcej na temat miłości Chrystusa do nas, na temat miłości Boga do nas, żebyśmy przestali być wreszcie ignorantami, analfabetami, ludźmi, którzy są nieświadomi, że Bóg umiłowawszy swoich, tu w tej świątyni siedzą tylko i wyłącznie swoi, sami swoi. Tu obcych nie ma dla Jezusa Chrystusa. Umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. I żebyśmy mieli siłę nie odrzucić tej miłości, a nie odrzucimy jej wówczas, kiedy będziemy coraz bardziej jej świadomi, kiedy będziemy postępowali na drodze poznawania tajemnicy Chrystusa. Wyznajmy wiarę.